Check me out, man.
Przeszliśmy teraz na stronę, na której znajdują się stroje karnawałowe dla męskiej części zainteresowanych. Panie Edwardzie, co my się tutaj możemy przebrać?
No, dzieci mogą się przebrać naprawdę w wiele różnych postaci, piratów, Harry'ego Pottera, rycerzy, różnego typu wojskowych, stroi jest sporo, kowboje, Indianie, dla Indianie, tak, Indianie.
Przepraszam, a tutaj e, to też takie, dla, <laughs> przepraszam, zauważyłem właśnie, e,
Tu jest taka właśnie, że tak powiem, śnieżka chyba.
czy ktoś postawił nie z tej strony.
Stoi, stoi tu element ostatni taki do dekoracji świątecznej, bo też się takimi różnymi rzeczami zajmujemy. I to jest taki element właśnie bożonarodzeniowy związany właśnie między innymi z Mikołajem.
A to? A to?
Tutaj jest to taka dama dworu, jest to e, dziewczyna rycerza, taka białogłowa, właśnie ubrana bywała w taki strój z epoki, kiedy byli właśnie rycerze, to, to jest strój dla kobiety.
Tutaj są jeszcze jakieś czapki, widzę, czyli nakrycia głowy tutaj i...
Mamy różne elementy właśnie do nakrycia głowy, peruki. Tu są akurat czapki kolejarzy, z uwagi na to, że będziemy właśnie tutaj budować ten dworzec Świętego Mikołaja.
A za co najczęściej przebierają się dzieci?
No dzieci, chłopcy, no to bywa też związane trochę, że tak powiem, z modą albo z hasłem filmy w kinie.
Chłopcy. No.
I w tym roku myślę, że, że właśnie Spider-Man kilka lat temu do tyłu.
Aha, a ostatnio mamy strój Spidermana gdzieś tutaj.
Tak, jest, na samym wejściu nawet chyba jeden wisiał i jest tych Spider-Manów też sporo i no Harry Potter się cieszył dużym powodzeniem nawet i w tym roku znowu.
A, aha, to zaraz, zaraz pokażemy. Mhm, mhm.
A jeszcze się przebierają chłopcy za żołnierzy.
Bo tu mamy na przykład, o takie, takie coś mamy, jak nie spadnie. Co to jest? To, to jest, to jest wiking?
To są wikingów, takie, takie nakrycia głowy dla wikingów i tutaj i to jest dla dorosłych, dorośli się właśnie przebierają za, za wikingów. Panowie często, no mamy też stroje dla pań.
Aha, czyli, czyli dorośli panowie też przychodzą gdzieś na, na karnawał.
Tak, w okresie karnawału przychodzi też trochę ludzi tutaj właśnie z uwagi, że robią różne imprezy zakładowe, czy nawet modne prywatki takie związane z karnawałem, imprezy i wtedy sobie za element przebrania.
A dorośli za co się przebierają?
No tak jak już wspomniałem, za rycerzy się przebierają, no Spidermanów oni tam właśnie akurat chyba nie, ale rycerzy i jakieś, że tak powiem, ludowe niektóre stroje, za Hiszpana właśnie albo za pirata się przebierają też często.
Oni też patrzą na filmy? Aha, za rycerzy. Mhm, mhm.
Także to bywają też tematyczne bale i wtedy jest trochę problem, żeby wszystkich zadowolić, bo aż tyle stroi się nieraz nie ma.
Aha, bo ktoś chce na przykład, jest dwóch panów, którzy
Jak idą sami rycerze właśnie, albo piratów, żeby mieć powiedzmy z siedemdziesięciu, to, to bywa problem. No ale jeżeli przychodzi kilkanaście, to, to tak.
chcą całą, całą załogę chcą.
Ja kowboi, jak sobie przypominam, też w tym roku było sporo strojów właśnie wypożyczonych.
Jakieś rekwizyty, bo kowboj to się kojarzy, że tam jakiś e, tego kolta ma takiego.
A mamy takie kolty, karabiny, właśnie jakieś tam kapelusze, które już wspomniałem wcześniej. Te elementy, dodatki też tutaj posiadamy na stanie i je wypożyczamy razem ze strojem.
Proszę mi powiedzieć, jak przejdziemy trochę dalej, bo ja tutaj widziałem takie fajne, ja odłożę, odłożę ten, ten, bo się przyda wikingom. Tu jest na przykład karabin, ja widzę. Albo, al, albo, albo czapka.
No tu jest taki już z demobilu, bym powiedział, to jest właśnie po, po karnawałowym występie, to jest wojskowy.
To znaczy, że, to znaczy, że był dobry karnawał po prostu.
Tak, udana, udana zabawa uważam, bo tak, jeżeli dzieci się tam, że tak powiem, morusają trochę w stroju, to faktycznie widać, że się bawili, że, że ten strój im pomógł przy zabawie, że nie musieli podpierać ściany sobie.
Udany karnawał. Czarowników też mamy, przychodzą czarownicy.
Też mamy tu czarowników, jakichś magów, to też takie elementy są.
I, miot, i, i miotły mamy nawet.
No dla, dla, dla czarownic obowiązkowo, związane to jest też z filmem Harry Potter, też tam gdzieś te elementy miotły występują i też dziewczynki sobie do elementu dobierają właśnie miotły.
Mhm. Ja może przejdę tutaj, bo e, w siedzibie tej właściwej Świętego Mikołaja pojawiły się dzieci, które są ze, razem, razem.
A mamy tu takie dzieci, są ze Śnieżką w tej chwili Dorotką i tutaj bywa tak, że nieraz w ciągu roku też się przybierają dzieci właśnie na jakieś występy, teatrzyki w przedszkolach, w szkole i tutaj tematyczne stroje też są właśnie im wypożyczane, pomagamy im czy ich rodzicom troszeczkę skompletować jakiś strój do danego jakiegoś teatrzyku.
Pójdźmy może do Śnieżki, która teraz jest, jest z dziećmi. Możemy? Dzień dobry, Śnieżko, po raz kolejny i dzień dobry, dzieci. Co to są za zdjęcia? Bo ja widzę, że tutaj Śnieżka też występuje na fotografiach.
To są zdjęcia z takiej imprezy, która tu była w zeszłym roku.
To jest, tu jest pan, mój kolega, dlatego
Który? Gdzie?
tutaj
A co to było? Gdzie wtedy byliście?
w przedszkolu. A, a dzieci do nas tu przyszły.
Była tu u nas taka impreza właśnie na zakończenie zeszłego sezonu karnawałowego. Mikołaj rozdawał wszystkim dzieciom prezenty.
To było teraz ostatnio.
To było w, na koniec zeszłego sezonu, zeszłego sezonu, w zeszłym roku.
No, kilka miesięcy temu. A tutaj to było wszystkie zdjęcia z tej, z tej jednej.
Z tej imprezy, tak, to było tutaj u nas koło posesji i
Ale tam widzę, że tam jest <laughs> bardzo wiele tych osób, rodziców z dziećmi.
było bardzo dużo, tak, było bardzo dużo osób. Koło setki było osób, a nawet więcej. I były losowane różne nagrody wśród dzieci, od tam jakichś drobnych zabawek, nawet było, były i D V D, jakieś wieże muzyczne.
A jak sprawdzić, czy dziecko było grzeczne?
A dzieci są szczere, one nie umieją kłamać i powiedzą, czy są grzeczne, czy nie.
A, no właśnie. To dopiero od któregoś wieku się zaczyna.
Tak, to później już tak z wiekiem przychodzi to, że zaczynamy trochę kręcić.
<laughs>
Check me out, man.